Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Werony i dzisiaj jesteśmy u Romeo i u jego konkubiny. A może już niedługo to nie będzie tylko jego konkubina, tylko ktoś więcej. Romeo jest zły, bo przed chwilą w poprzednim odcinku pod koniec pobił się z Parysem. Na szczęście wygrał tą bitwę. To znaczy dla mnie to jest na nieszczęście, bo ja wolałabym, żeby Parys ją wygrał, ale niestety Romeo zwyciężył, a mimo to jest ogromnie, a mimo to jest ogromnie wkurzony. Także w tej rodzince mieliśmy poprzednio pięć członków, natomiast teraz po wyprowadzce Parysa do Julii mamy tutaj Romeo, Arianę oraz dwójkę dzieci. Myślę, że Romeo będzie tą sytuacją trochę przytłoczony jako samiec alfa, który chciałby żyć wolnym duchem. Ma nagle kobietę i dwójkę dzieci, a raczej trójkę, bo ma jeszcze jedno dziecko na boku z Mirandą. O czym jego konkubina oczywiście nie ma zielonego pojęcia. Ogólnie to fabuła ten odcinek jest dość spokojna. Gdzie ty idziesz z tą książką? Aha, no weź ją na ręce, bo ona tutaj chyba jest głodna. Głodna jest dokładnie. Fabuła na ten odcinek jest dość prosta. Na razie po prostu gramy sobie tą rodzinką i staramy się te dzieci wychować jakoś na normalnych ludzi, że tak się wyrażę. A nasze bliźniaki będą miały tak w ogóle jutro już urodziny, więc w końcu będziemy mogli odetchnąć z ulgą. Już im tutaj przygotowałam pokoik wyremontowany. I ogólnie począwszy od tej sceny możemy już tutaj wysnuć taką teorię, że Ariana to by bardzo chciała tutaj, brakuje mi takiego fajnego słowa, chciałaby tak trochę przypieczętować ich związek i trochę jej nie odpowiada to, że mają dzieci, a nie są złączeni ani narzeczeństwem, ani małżeństwem i ona się czuje właśnie jako taka trochę jego utrzymanka. W sumie to kobieta jest bezrobotna, nie robi za bardzo nic i tak właściwie to chciałaby, żeby Romeo wykonał jakiś gest w jej stronę, żeby się jej, no nie wiem, oświadczył, żeby się zdobył na coś takiego, wiecie, otwartego, żeby chciał to jakoś właśnie przypieczętować, ale chłop to w ogóle, no, nie rwie się do tego. Boże, słysząc te przeplatane krzyki dzieci, ja się ogromnie cieszę. Romeo, kazałam ci iść do dziecka, a ty mnie zignorowałeś i poszedłeś spać. Super, bardzo mnie cieszy to, że jesteś taki ignorancki, a to, co chciałam powiedzieć wcześniej, to to, że bardzo mnie cieszy, że kończy się nam trochę już ten etap takiej właśnie dzieciarni w tym mieście i na szczęście ten etap już niedługo nam odejdzie, będziemy mieć dużo nastolatków i dużo małych dzieci, więc ja się w ogóle bardzo z tego cieszę. Dobra, weź to dziecko do góry, ono się raczej nie zdążysz wysikać, więc musisz je wziąć do spania. Nie, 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 nie. Ariana idzie spać, dobra, i Romeo też zaraz położymy, tylko niech odłoży to dziecko do spania. Okej, wszyscy kładą się spać, więc widzimy się rano. Dobra, niestety musimy obudzić Arianę. Dziecko nam się drze. Na szczęście jedno z dzieci jest ogarnięte, więc Boże, jak ja nienawidzę tych krzyków. Nie cierpię tego, Jezu. Tutaj ją położysz, ona się tam czymś ogólnie pobawi. Dobra, baw się klockami i musisz tutaj przebrać Dziecko swoje. Ej, ale te dzieci są w sumie ogólnie w spoko stanie. Może ty byś w ogóle pouczyła to dziecko jakichś umiejętności. Co ono w ogóle chciałoby? A, na razie nie chce nic, rozumiem. Czyli chce sobie zdobyć punkty. Punkty charyzmy, punkt kreatywności, no spoko. To odłóż go tutaj i on się będzie bawił króliczkiem. Ty w tym czasie jako dobra pani domu i gospodyni musisz posprzątać chatę. I masz tu trochę rzeczy do posprzątania. Masz kuchnię, zapewne masz też wannę, w ogóle coś z ciebie za gospodyni. Twój mąż to powinien mieć wszystko pod nos podstawione, a ty się tak opierdzielasz. To jest niby była sprzątaczka? No nie widać. Boże, ale się wyżywam na niej, to jest okropne. Nie, a tak szczerze to ja trochę drwię z tej sytuacji, bo Romeo sobie tak trochę ją wychował, wiecie, jako taką babę, która wszystko gotuje, wszystko zrobi i on tak naprawdę nie musi się martwić o nic. Ty jako dobra gospodyni chciałabyś zaserwować jakieś jedzenie. Co ty możesz zrobić? A w sumie mogłabyś zrobić ciasteczka świąteczne. Jest akurat zima, zróbmy tak tematycznie, że mamy święta i możesz zrobić, żeby było twojemu mężusiowi przyjemniej. I ona teraz robi wszystko, żeby on pomyślał o tym małżeństwie. Ona stara się być żoną idealną, żeby mu tylko zaimponować, wiecie, tak żeby on zobaczy, jaka ja jestem super kobieta, ja mu wszystko ugotuję, on ma ze mną, no okej, jednak nie jesteś taką żoną idealną, jak mi się wydawało. No cóż, no zrobimy jeszcze raz. Człowiek się uczy na błędach, chociaż to w ogóle nie wygląda, żeby było spalone. O, dobra, zrobiła. Fajnie, cieszę się bardzo, możesz to podać. Dobra, i nie jedz tego, tylko idź na górę, posprzątaj tutaj ten kibelek, musisz go opróżnić i nauczyć swoje dzieci korzystania, bo chyba im się chce sikać już powoli. Tak, Nerissa jest w ogóle tutaj już na skraju. Nasz ukochany mężuś idzie sobie zjeść ciasteczka, może nawet zjeść dwie porcje, jeżeli tylko ma to, ma na to ochotę i powinien się cieszyć, że ona mu gotowała, ale on ma to gdzieś i mówi tak, to jest właśnie robota, którą powinna wykonywać kobieta. Dzieci i gotowanie i sprzątanie domu. To jest typowy chłop, który wyznaje zasady patriarchatu. Ja kreuję cię jak na jak najgorszą postać, bo po prostu cię nie cierpię. O Jezu, Parys do niej dzwoni. Jezu, jak to Romeo podsłucha i on się dowie, że ona gada z Parysem, to jej musi zrobić awanturę. I on robi ci awanturę, tak, argue. Oczywiście jesteś cały śmierdzący, ale pomińmy to. Dlaczego ty rozmawiasz z tym debilem? I mi jest ogólnie trochę Ariany szkoda, bo ona będzie prawdopodobnie do końca swoich dni w tym małżeństwie poszkodowana i będzie wiecznie na zawołanie swojego, i jeszcze nie teraz, ale później męża. Także no, Ariana, przyjmij moje przeprosiny. Żałuję, że w ogóle związałam cię z tym człowiekiem i przepraszam za los, który cię spotka. Dobra, ogólnie rzecz biorąc, to trzeba zaraz zająć się naszym drugim dzieckiem, bo ono też jest tutaj w bardzo już złym stanie. I dlaczego to dziecko nam tutaj taranuje przejście? Przesuń się. Dziękuję. Dobra, Romeo idzie do pracy, idzie nam zarabiać. Wszystko ma do, do awansu raczej rozwinięte, także myślę, że jest szansa, że ten awans zdobędziemy. Ja nie wierzę, wiem, że on jest ogólnie śmierdzący i trzeba go umyć, ale na razie to go połóż spać, bo on On nie wytrzyma więcej. On jak dorośnie za trzy godziny, to wtedy się umyje. <laughs> Teraz jest taki okres w tej Weronie, że kończą się takie właśnie okresy dzieci. Więcej będzie teraz nastolatków, ewentualnie tam wiecie, u Julii czy u Hermii, tych osób, które są powiedzmy z trochę młodszego pokolenia niż osoby, które na starcie były dorosłymi, to jednak te dzieci już będą coraz starsze i będę mogła im robić jakieś wątki romansowe, jakieś wątki nienawiści. Ja się ogólnie mega tym jaram, bo jestem ciekawa tego nowego pokolenia, jak oni będą wszyscy wyglądać, te wszystkie dzieciaczki. No ja jestem ogólnie mega tym podjarana. Boże, słuchajcie, jeszcze pół godziny i nam dzieci dorosną. Ja nie wierzę. To, się, to w ogóle nawet nie opłaca się kłaść ciebie spać. Baw się z nim cały czas, bo serio, nie opłaca się nawet go kłaść do tej kołyski. To jest bez sensu. Dobra, weź go połóż na ziemi i on teraz musi nam dorosnąć. No i dobra, pokaż się. Masz bardzo ciekawą piżamę. <laughs> Ogólnie to mi się wydaje, że Sylwius będzie miał bardzo przyjemną buźkę. Zobaczmy go, jak wygląda z bliska. Ej, on ma w ogóle bardzo ciekawy typ urody i wydaje mi się, że on może być fajną mieszanką genetyczną swoich rodziców, bo ja w jego twarzy nie widzę tak w stu procentach Romeo, ale widzę bardziej chyba Arianę niż ojca, więc no ciekawe. Myślę, że włoski to mu zostawię. Zmienimy ci może tylko faktycznie ciuszki na jakieś lepsze. Teraz pora na Nerisę i jestem też mega ciekawa jej twarzy. No pokaż ty się, pokaż ty się. Mam nadzieję, że się w ojca nie wdałaś, proszę. O, jaka ty jesteś piękniusia! O Jezus! Tak, ogólnie Nerissa jest piękna, ale niestety prawdopodobnie będzie miała nos po swoim starym. Czy mogło być gorzej? Nie, nie mogło. Nie no, ogólnie przyznam, że dzieciaczki są bardzo słodkie i jestem mega ciekawa, jak będą wyglądali, jak dorosną, ale oczywiście na razie się nie dowiemy. Ej, ale mój drogi, tutaj nie jest twoje łóżko, wiesz o tym? Twoje łóżko jest tutaj. I tak, ty mógłbyś się w sumie położyć spać, bo tobie się faktycznie chce spać, a twoja siostra mogłaby iść coś zjeść na dół. Ciekawa jestem w ogóle, jakie są wasze cechy charakteru. To jest w sumie dość ciekawa sprawa. Ty jesteś bardzo otwarta, aktywna i jesteś bardzo miła. No fajnie, zapowiada się to nawet dobrze. A ty jesteś ogólnie niechlujny, otwarty, aktywny, bardzo poważny i miły. Ogólnie mi się wydaje, że wasze tutaj pragnienia mogą trochę podchodzić albo pod popularność, albo pod romansowanie. Będę się musiała nad tym zastanowić. No, wrócił nam spra... O! Wrócił ojciec z jakąś babą. Klasycznie, dlaczego mi to nie dziwi? Zaprosić Mirandę do domu, nie wiem po co, chyba żeby twoja kobieta poznała twoje dziecko na boku. Nie wiem po co ty w ogóle chcesz ją zaprosić, ale okej. Dostałeś też awans i boisz się o śmierć Julki. Boże, ta Julka dalej mu siedzi w głowie, to jest niesamowite. Ej, czemu ta laska nam zabiera gazetę? Ej, czemu wy tacy pokłóceni jesteście? Okej, to się musiało stać na parceli publicznej na którymś z moich odcinków, ale nie wnikam, o co chodzi. Matko, jak on teraz musi wiele do awansu rozwinąć. Patrzcie, dwa punkty gotowania, punkt logiki, punkt kreatywności. Ale jutro masz wolne, więc masz na to czas. Spokojnie, zrobimy to jakoś. Dobra, weź się połóż tego gotowania w sumie, bo nie masz nic do zrobienia, a jesteś w miarę ogarnięty. Tobie też w sumie się nic bardzo nie chce spać, więc ty mogłabyś może faktycznie jakieś swoje hobby odkryć.
Skoro jesteś z Monteków, to może się faktycznie okazać, że ty w ogóle gotować lubisz. Jezu, baba co nam za darmo tutaj obcina żywopłoty. Boże, babo złota, ty jesteś cudowna. Jak widać, Nelisa nie jest prawdziwym Montekiem, bo nie lubi gotować, więc niestety musimy sobie to odpuścić. Znajdziemy ci jakieś inne hobby, nie przejmuj się. Dobra, położę cię spać, bo wy w sumie teoretycznie macie jutro szkołę, więc trzeba by wam było troszkę snu, że tak powiem. I ciebie też w sumie tak wyślę spać. Tobie się nie chce spać, ale na siłę cię wyślemy, żebyś był w dobrym stanie, jak rano wstaniesz. Więc tak właściwie zaraz nam będą wszyscy spali, więc widzimy się klasycznie rano. Patrzcie, jaka dobra matka wstaje, kurde, przed szóstą, żeby zrobić dla swoich dzieci jedzenie. To znaczy, to jest w sumie w mojej głowie, że ona tak wstaje specjalnie i musi tutaj posprzątać kuchnię, bo oczywiście jeżeli ona nie posprząta, to nikt tego nie zrobi. Zdążysz im jeszcze zrobić jakieś dobre śniadanko, żeby twoje dzieci nie były głodne. Teoretycznie mamy resztki, ale ja chcę pokazać, że ona jest idealną kandydatką na żonę, więc ona nawet ma pragnienie, żeby podać jakieś jedzenie. Ja jej to obiecam. Wy sobie wstaliście, więc w sumie to możecie sobie ze sobą troszkę tam pogadać, zapać sobie, jaki w ogóle macie kontakt. O matko, jaki wy macie słaby kontakt. O Jezu, musimy to naprawić, koniecznie. Cudowny, piękny obraz rodzinki. To tylko dlatego, że nie siedzi tutaj ich ojciec. No, dzieci nie zdążyły zbyt dużo zjeść, ale spoko, Romeo tutaj zje te wszystkie resztki. No i korzystając z okazji, że będziecie zaraz sami, to ja wam muszę powrócić do tematu waszego tutaj małżeństwa, bo Ariana nie zamierza odpuścić, ona bardzo by chciała, żeby ich związek był normalnym związkiem, żeby oni w końcu byli po ślubie i niejako chciałaby właśnie zmusić Romeo, żeby on się nie opierał i żeby się jej w końcu oświadczył. No i on to oczywiście zrobi pod przymusem, no bo jak żeby inaczej. Więc sobie tutaj możecie porozmawiać zaraz o tym. Tak więc Romeo po dłuższej rozmowie stwierdza, że on to w sumie to ma to już gdzieś, jemu jest wszystko jedno i żeby udobruchać swoją tutaj wybrankę, w sumie to nie jest jego wybranka, ale jest kobieta, która się napatoczyła i z nią ma te dzieci, to będzie totalnie niezgodne z tym, co ty czujesz. Ale laska będzie zachwycona, no i on to zrobił po prostu wbrew sobie i tyle. No teraz udaje, że taki szczęśliwy, a w głowie ma takie ja pier... No i jak widzimy, wspomnienie już jest na czerwono i wydaje mu się właśnie, że popełnił błąd swojego życia, a laska jest totalnie zachwycona. Więc na jakiś czas można powiedzieć, że laska jest udobruchana, jest szczęśliwa, że się zaręczyła, czego nie można powiedzieć o jej narzeczonym. Myślę, że mogą tutaj być rachunki koło tysiąca albo dziewięćset. Zaraz zobaczymy. O, osiemset dwadzieścia, całkiem spoko. Teraz możemy zająć się rozwojem twoich umiejętności, więc na początku poleci gotowanie i staramy się do jutra, a raczej do końca tej rozgrywki, rozwinąć jak najwięcej. Ty oczywiście, w ogóle czemu te książki tak leżą porozwalane? Jezu, weź się poodkładaj. Posprzątajmy wszystko, co się da, żeby ten dom był w miarę ogarnięty, żeby był w dobrym stanie, żeby dało się tu egzystować. Pościel jeszcze łóżka. Tak, ona musi sprawiać tutaj takie pozory idealnej pani domu. Ej, w sumie to skoro była zima, to ja powinnam im była postawić choinkę, ale skoro się już kończy ta zima, to chyba się już nie opłaca.
Dobra, moje pilne dzieci odrabiają lekcje, natomiast dorośli siedzą sobie tutaj wspólnie. A ty nie możesz w ogóle tędy wyjść, bo matka ci przeszkadza. O Jezus, teraz już możesz. Dobra, to idź robić te lekcje, bo próbuję ci od dwóch godzin zmusić, żebyś poszedł i się dziwiłam, czemu nie chciał iść na górę. Ej, ja mam w ogóle pomysł, ludzie, słuchajcie, ja mam dobry pomysł. Weź ty się przestań uczyć. Ja w ogóle za niedługo wyślę Arianę spać. A Romeo ma pragnienie, że chciałby zaprosić Mirandę. Ej, to jest dobry pomysł. Mam nadzieję, że nikt was nie nakryje, to będzie pełne adrenaliny. Dobra, zapraszamy Mirandę. Mam nadzieję, że się zgodzi i przyjdzie. Para, która totalnie jest siebie warta. I oni do siebie pasują, bo są obydwoje tacy zrąbani. Co ty robisz, Miranda? Dlaczego ty się sprzeciwiasz? Trzeba przyznać, że sceneria jest naprawdę romantyczna. No ej, no Miranda! <laughs> Czyli ona po prostu nie lubi, jak się z nią flirtuje, ona lubi, jak się ją całuje. Okej, wszystko jasne, ja już wszystko rozumiem. Cudowne, a u góry śpi żonka i totalnie nie ma pojęcia, co się dzieje na dole. Ale słuchajcie, trzeba przyznać, że Romeo jest u boku Mirandy bardzo szczęśliwy, bo to jest kobieta, która równie tak jak samo jak on potrzebuje otwartego związku i ona nie ma problemu z tym, że on ma inną kobietę. Tak samo on nie ma problemu z tym, że ona może mieć innych mężczyzn, więc oni do siebie po prostu pasują jak puzzle. Więc możesz sobie już iść, Miranda. Dzięki za to, że wpadłaś. Bardzo się cieszę. I wracaj do swojej narzeczonej. Dobra, kładziemy Romeo spać i widzimy się rano. Wasz kontakt dalej jest słaby, więc będziemy wam się starać tutaj poprawiać ten kontakt, bo jednak jesteście kurde rodzeństwem, to wypada się dobrze dogadywać i wy jesteście takim głównym swoim wsparciem i szczególnie mi się też wydaje, że oni będą dla siebie wsparciem, kiedy nagle może coś w przyszłości się będzie psuć między ich rodzicami, a wtedy wsparcie rodzeństwa to jest naprawdę mega istotna rzecz. O, widzę, że wstali, już gadają ze sobą, czyżby znowu poruszali temat ślubu? O, być może, pogadaj z nim tutaj o tym. Ja bym w ogóle chciała, żeby oni dzisiaj tak w sumie wzięli ten ślub. Bardzo bym chciała, żeby właśnie Romeo się czuł trochę pod przymusem i ona go trochę właśnie zmusi do tego ślubu. Tylko pytanie, o której godzinie ty wracasz z pracy? O piętnastej. Ale raczej chciałabym, żeby to był taki ślub bardziej prywatny, żeby tylko ewentualnie były przy tym dzieci i nawet bez jakiegoś tam szykowania jakiejś sukni, wiadomo czego, żeby to po prostu była taka czysta formalność, jeżeli wiecie, co mam na myśli. Dobra, pora wysłać dzieci do szkoły, a Romeo powoli trzeba wysłać do pracy, więc idź, jesteś trochę ogólnie w złym stanie do tej pracy wysłany, ale powiedzmy, że już pominiemy to. Tak właściwie nie wiem do końca, co mam robić z Arianą. Ona jest taką typową kurą domową. Ona po prostu się krząta po domu bez jakiegoś większego sensu. I jedyne, co dla niej widzę, to właśnie jakaś poprawa umiejętności gotowania, bo wiem, że Romeo ogólnie dobrze gotuje, no bo on pracuje jednak, on jest szefem kuchni, powtarzam, on jest szefem kuchni, jak prawie każdy Montek pracuje w kulinariach, więc ja tutaj nie powinnam jakoś tak mega kłaść nacisku na to, żeby się Ariana uczyła gotować, bo przecież on mógłby. Trochę mi się wydaje, że on wolałby, żeby to właśnie ona wypełniała te obowiązki gotowania, sprzątania i on mimo, że umie gotować, to po prostu najzwyczajniej w świecie mu się nie chce. Taka to właśnie jest ta prawdziwa twarz Romeo, że on jest po prostu zadufanym w sobie gnojkiem i takie są fakty. A ty w ogóle nabijasz nam już zaraz piąty punkt gotowania, w sumie to jeszcze trochę ci brakuje, ale kurde, będziesz niedługo śmigać w tej kuchni. O nie!
Robić to na logikę czy strzelać? Dobra, spróbuję to przeczytać. Dobra, weźmy to. <gasps> O my gy! Ja nie wierzę, jak ile pieniędzy! Ej, to teraz to my możemy w ogóle zrobić gruntowny remont tej chaty. Kolejny mega fajny sukces. Po pierwsze, w odcinku, w którym graliśmy u Hermii i Puka, tak samo dostaliśmy bardzo fajną premię pieniężną. I ja mam wrażenie, że ta tura bardzo obfituje w fajne tutaj pokłady budżetowe. I mam nadzieję, że ta passa się będzie długo utrzymywać i uda nam się zdobyć naprawdę fajne pieniądze. Ej, wow, dwadzieścia tysięcy! To jest naprawdę sporo. To w kolejnej turze będziemy mieć do, dosłownie tak odwaloną chatę tutaj, że nawet jej nie poznacie. Ale zrobię remoncik, wow! Dobra, odbierz telefon, to będzie jedyna pożyteczna rzecz, którą zrobisz w ciągu dnia. Może to Parys? Excuse me? A czemu ty chcesz z nim rozmawiać? Ej, to jest serio bardzo interesujące i jestem ciekawa, czy Parys chce naprawić swój kontakt z Romeo, czy chce z nim coś przegadać? Wow. To jest naprawdę ciekawe pytanie. No niestety Romeo nie ma w domu, więc nie możesz z nim pogadać, ale przekażę mu, żeby do ciebie oddzwonił. Jestem teraz zszokowana tym, że Parys zadzwonił do Romeo i nie zadzwonił do ciebie. Że oni mają w ogóle fatalną relację chyba ze sobą. No ej, przecież oni dosłownie są wrogami. To dlaczego on do niego dzwoni? Chociaż mogło się też zdarzyć tak, że w opinii Parysa oni nie są wrogami, tylko Romeo to tak widzi, a on może mieć zupełnie inny do niego stosunek. Ale i tak, oni się dopiero co pobili, a on do niego dzwoni, może po prostu on się chce z nim pogodzić. Do tego trzeba jakąś fabułę konkretną dopisać. Dobra, oceny wam się podniosły, więc fajnie. Romeo to musi się iść wykąpać koniecznie. Dobra, idź się wykąp. I ja do tej godziny osiemnastej wam planuję zrobić ślub prywatny. Bez żadnych sprzeciwów. Tutaj robimy ślubik i koniec, kropka. Ogarniamy tylko tutaj szybko dzieci. Dobra, moi drodzy, przyszedł czas. Romeo twierdzi, że on chce mieć za sobą tą całą sytuację ze swoją narzeczoną i chce ją za wszelką cenę tutaj uciszyć i sprawić, żeby go nie zostawiła, bo Romeo czułby się trochę źle, gdyby nagle stracił kobietę, która za niego wszystko robi i mu wszystko podrzuca pod nos, więc po prostu jemu jest bardzo wygodnie w tej sytuacji. Więc on, chcąc ją zadowolić, będzie dalej prowadził romans z Mirandą, ale wezmą w końcu finalnie ten ślub. Więc zróbmy teraz ten ślub! Dzieci, przyjdźcie tutaj, proszę, proszę, zobaczcie to! Oni biorą ślub! Pewnie on będzie miał złe wspomnienie. Zaraz zobaczymy zresztą. No i tak się to skończyło. Zaraz musimy jej zmienić nazwisko. I teraz finalnie moglibyśmy zmienić również nazwisko dzieciom. I oczywiście ja to zrobię. No i tak, oczywiście dzieci się cieszą, że ich rodzice sobie tutaj wzięli ślub. Dobra, robimy tutaj zmianę nazwiska. Tak, za pomocą właśnie moda już pozmieniałam tym dzieciom nazwiska, więc teraz nazywają się Nerissa Montek oraz Sylwius Montek. Więc teraz mamy wszystko naprawione, tak jak powinno być. Też tutaj się przytul z tatusiem.
Pogratulujmy tutaj małżeństwa. No dzieci są ogólnie szczęśliwe, bo dzieciom się wydaje, że wszystko jest ogólnie w porządku. Tak naprawdę w sumie dzieci na razie w ogóle nie widzą, żeby coś było nie tak. Tak naprawdę sama Ariana myśli, że jest okej, ale Romeo wie swoje i Romeo wie, że to małżeństwo nic w jego życiu nie zmieni, bo on dalej będzie tak samo zdradzający jak był, jego natura się nie zmieni. No i w sumie to Ariana jeszcze nie wie, jaki Romeo był, do końca go nie zna, jest tym mężczyzną po ślubie, ale jeszcze nie zna jego prawdziwej natury. I może to właśnie był błąd, że ona go dobrze nie poznała. Dobra, moi drodzy, wybiła godzina osiemnasta w Radio Maryji. <laughs> Nie, tak serio, to kończymy odcinek, także dziękuję mega za obejrzenie. Mam nadzieję, że wątek z tym przymusowym ślubem wam się spodobał. Dajcie znać, co o nim sądzicie. Ja się z wami żegnam, życzę wam smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsach. Cześć!